No i dobra, no i znowu się spotykamy w grze Need for Speed Hot Pursuit. No i tym razem gra Paweł.
Gram, ale nie wiem, czy wygram.
No i dobra, no i odpalamy. Paweł będzie grał policją.
Te niebieskie znaczki, jakby ktoś nie wiedział.
No, jak widzimy, tych niebieskich jest znacznie więcej niż żółtych. No nie ma którego. No i wziął ten co jest srebrny. No, wybiera sobie samochód. Ja Fordem jeżdżę. Nie wiem jak wy.
To ja nim nie pojadę. Weźmiemy nowy może.
No i masz 3 razy śmigłowiec do użycia. Czyli <laughs> chyba D.
Tak, to będzie D.
No. No i masz w ciągu 2 minut go złapać.
Officers in pursuit of an Audi.
No i jak widzicie, grafika jest ładna. No może na tym filmiku, którym wstawimy na YouTube'a, no może tej grafiki tak aż za ładnie nie widać nie będzie. Ale uwierzcie mi, że gra wygląda prześlicznie.
Dobry sprzęt i dobra grafika.
No, tutaj mój komputer zebrał pochwały. A tak a propos to gramy na 9800 GT grafice. No i procesor i3. To powinno na full detalach powinno się spokojnie. O, ho, ho. Synu, jeszcze ci. <laughs> Jeszcze mu jedno, nie wiem, czy nie zawróci to jest.
Air Pursuit unit is online.
No, dawaj go. Dawaj śmigłowca. No, ale cię zagłuszy. Tutaj oprócz śmigłowca mamy jeszcze kolczatki, impuls no i blokadę drogową.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
No i tak kończy swój żywot pirat drogowy. Szybko to przeszedłem.
Nie miał szans.
No i zatrzymany.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
Nowy rekord.
Otrzymujemy złoty medal i notowania.
I tutaj mamy nasz suma notowań, czyli na jakim znajdujemy się poziomie. My w tej chwili znajdujemy się na szóstym poziomie, więc to jest tak mniejsze pół, bo dostępnych jest ich aż 20. No w tej chwili Paweł odblokował śmigłowiec drugiego poziomu.
SBPD, Air Support Unit update. Enhanced detection technology can now track pursuit targets even when using tunnels.
Jest to znacznie lepszy, rozkłada lepsze kolczatki.
Time on station increased to support multiple spike strip drops.
No i w sumie to warto jeździć po to złoto, bo mamy więcej notowań i mamy lepsze gadżety. No i mamy nowy pojazd, Bentley.
A klasyka.
Najbardziej ekstremalny Bentley. No i co? No i tak prezentuje się gra Need for Speed Hot Pursuit 2010. Pokazaliśmy wam tryb pirata drogowego i tryb policjanta. Myślę, że wam się spodobało. Zapraszamy do subskrypcji. Piszcie w komentarzach, jakie chcielibyście zobaczyć gry, bo naprawdę jest tego sporo. Szczerze to nawet nie wiemy, za co mamy się brać.
Nie żałujcie komentarzy, każda gra będzie brana i filmik będzie robiony. Nasze sprzęty nie mają ograniczeń, więc nie ma problemu.
Tak, no dysków jeszcze mamy nawet sporo. Więc tam jeżeli chcecie, to po prostu piszcie. No i co? No i na tym chyba zakończymy. No to co? No to na razie.
Żegnam i zapraszam na następny filmik.